Fajnie dzisiaj idzie, bardzo sprawnie. Zobaczmy tu. Małecki, Karol Małecki. 50 kilo szczęśliwe 13 razy. Podciąganie na drążku. Czy takie podciąganie z dodatkowym dużym obciążeniem ma sens?
Chciałbym serdecznie pozdrowić złodzieja, który ukradł nam łańcuch na siłowni.
Jeżeli 13 razy, to będzie to miało sens.
Przez ciebie nie mogę normalnie robić i pociągnąć.
Muzyka jest, to musimy przyciszyć. Bo zaraz jakieś prawa autorskie wejdą. Zobaczymy. O, musi się przywiązać. Przywiąż się, chłopie, bo... Tak, przywiąż się. Śmiało, przywiąż się, bo jak nie, to spadniesz i nogi połamiesz. A tego byśmy nie chcieli. On jeszcze wtedy był w pełni sprawny, bo to było 9 lat temu. No gdzie masz zero, zero. Czekamy na podciąganie. A ja ciągle czekam, wciąż na ciebie czekam. No, Małecki, co ty robisz? Kurczę, ojej. I kiedy zaczniesz się podciągać? No. I co tam powiedziałeś?
Ech.
Co tam powiedziałeś?
Szczęśliwe 13 razy z powrotem.
Ale co 13 razy? 13 podrygów na drążku? Co 13 tam było? Przecież się ani razu nie podciągnąłeś na drążku, chłopie. Ani razu nie było podciągnięcia. Jak zrobisz, to wtedy się zapoznamy.